Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z odczytem, co chcą Ci powiedzieć, przekazać karty. Zobaczymy, co tutaj rzeczywiście ta energia będzie chciała nam przekazać. Macie trzy karty wyboru, więc nie będzie chyba trudno, żeby tego wyboru dokonać. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc zawsze takie same zasady obowiązują, że może być to dla Ciebie, ale nie musi, bo energia dla wszystkich nie jest. Moi drodzy, teraz Was zostawiam z wyborem, czyli musicie wybrać intuicyjnie do 3 sekund swój wybór, czyli jedną z tych opcji. I serdecznie witam nowe osoby na kanale, ponieważ znowu jest dość duży przyrost nowych osób subskrybujących, więc bardzo się cieszę, że jesteście z nami i serdecznie Was witam u nas. Moi drodzy, dobrze, teraz wybierzcie swoją kartę. No dobrze, zaczynamy w takim razie. Jedyneczka pierwsza. Patrzymy, co tutaj będzie nam powiedziane. Ósemka powietrza, trójka wody, piątka wody. W Waszym otoczeniu jest osoba, która zabiera Wam energię. To może być ktoś wśród grupy znajomych, jakiś tam przyjaciół, znajomych, kolegów, koleżanek. Niekoniecznie widzę, że jest to ktoś z rodziny. Nie mówię, że z rodziny akurat u Was też nie ma takiej sytuacji, ale tu pokazała mi się jedna konkretna osoba i ona wchodzi w skład nie rodziny, tylko dalszego towarzystwa, czyli znajomi, koleżanki, koledzy, przyjaciele. W tym obrębie ktoś tutaj z Ciebie zdziera energię i może też Ci podcinać skrzydła. Wiecie, to może być mniej lub bardziej oficjalnie, dlatego że jeżeli Ty wiesz, że ta osoba cały czas mówi, że Ty się nie nadajesz, że Ci tam, wiecie, jakieś docinki robi i cały czas Twoją pewność siebie gdzieś tam osłabia, no to wtedy wiesz, kto to jest. W taki sposób też to może być robione, ale może być to też robione stricte na poziomie energetycznym, że tak naprawdę Ty i ona, nawet ta osoba, możecie nie wiedzieć, że się tak zadziewa. Wiecie, jak jest. Niektórzy z wampirów energetycznych w ogóle nie wiedzą, że zdzierają z ludzi energię, bo to jest albo poziom świadomy, albo poziom podświadomy. Więc generalnie dużo wampirów energetycznych chodzi sobie po świecie i bardzo nieświadomie działa w taki sposób, że tą energię pozyskuje jako wampir energetyczny. Oczywiście wiadomo, że wampir energetyczny od jednego weźmie energię, od drugiego nie. To jest bardzo indywidualna kwestia, bo To, że na przykład z Tobą dana osoba rezonuje tak, a nie inaczej, to nie znaczy, że z kim innym będzie tak samo rezonowała. Jeżeli taki wampir energetyczny natrafi na osobę, która jest silniejsza od niego energetycznie, to na pewno tej energii on od tej osoby nie pozyska. Również jeżeli ludzie się chronią na poziomie energetycznym, to również wampir tutaj nic nie wskóra, więc generalnie to nie jest tak, że wampir od wszystkich bierze tą energię. Natomiast rzeczywiście u Was w Waszym otoczeniu znajomościowym, już tak powiedzmy, jest osoba, która zdziera z Ciebie energię, ale może Ci też bardzo świadomie i bardzo tak, jak to powiedzieć, bardzo w widoczny sposób Ci podcina skrzydła, no bo po prostu może mówić do Ciebie różne teksty. Więc moi drodzy, no najlepiej byłoby, że tak powiem, odseparować się od takiej osoby, dlatego że to idzie po Waszej energii. Ewentualnie zacząć się chronić i wiecie, warginizm. Wampiryzm energetyczny nie jest głębokim jak gdyby natężeniem na głębokich warstwach, więc da się ochronić, prawda? Ja zawsze Wam mówię, jakie są sposoby, więc wampir energetyczny działa dość powierzchownie. Dobrze, co tu jest powiedziane? Powiedziane też jest to, że do pół roku będziecie mieć jakieś zdarzenie, sytuację, gdzie będziecie coś świętować. Albo to są Wasze bezpośrednie jakieś świętowania, albo będziecie zaproszeni, żeby z kimś coś tam oblewać. Wiecie, jak jest. Przecież mamy różne inne okoliczności, nie tylko nasze i też się cieszymy, jak na przykład komuś bliskiemu coś się fajnego przydarzy albo znajomemu, prawda? Ale tu rzeczywiście będą jakieś toasty, będą jakieś, nie wiem, szampany, nie szampany, no może imieniny, może urodziny, a może po prostu komuś się coś uda, czy tobie, czy twoim tam znajomym. Ale fajnie, będziecie tutaj razem świętować w grupie i generalnie bardzo miło będzie i rzeczywiście będzie, no, będziecie się dobrze czuli w tym towarzystwie. Nie wiem, kto to jest, ale rzeczywiście tak jakbyście dobrze się czuli przy całym tym zdarzeniu, przy całej tej sytuacji. Powiem tak, piątka wody mówi o tym, że albo cały czas tęsknisz i patrzysz wspomnieniami do ukochanego z przeszłości, bądź ukochanej, albo w piątce wody jest powiedziane, że taka sytuacja, gdzie jakaś osoba z twojego życia odejdzie, się zadzieje. Nie widzę tutaj jakichś takich rzeczy poważnych, po prostu zakończy się relacja, ale, że tak powiem, może to mieć różne wydźwięki, bo raz się zakończy, bo ktoś się przeprowadzi, a u kogoś może być tak, że się pokłócicie, a jeszcze u kogoś, że nie będziecie już ze sobą współgrali, prawda? Tutaj może się posypać jakiś związek, ale powiem tak, jeżeli wy czujecie, że już jest niefajnie w tym związku i że może się tak zakończyć, to chodzi o takie rzeczy, o takie związki. Jeżeli między wami a partnerem jest dobrze, no to tutaj się nie nakręcajcie, no bo wiecie, To nie jest dla wszystkich. Tutaj raczej chodzi o osoby, które czują już pismo nosem, jak to się mówi. Że może być rozstanie, że może być po prostu zakończenie relacji. Albo ty odejdziesz, albo ta osoba. Tutaj nie ma konkretnie powiedzianego, że to ty będziesz gdzieś tam zostawiony, zostawiona. Natomiast w piątce wody też jest powiedziane, że to może być zakończenie relacji wszelakiej, czyli koleżanka, przyjaciel, znajomy, ktokolwiek. Natomiast powiem w ten sposób, jeżeli to jest przeszłość, która cały czas ci w nostalgii siedzi i tęsknisz, i wspominasz, i być może uronisz łezkę, to tu jest powiedziane, moi drodzy, że powinnaś, powinieneś starać się wyjść z takiego stanu rzeczy, dlatego że po pierwsze ta sytuacja wytwarza w twoim życiu jakąś iluzję, czyli nie do końca patrzysz na pewne rzeczy tak, jak powinnaś, powinieneś. Często przedłużamy przeszłość na siłę w naszych myślach, uczepiając się właśnie jakiegoś rozdziału, który minął. To nie jest zdrowe, wiecie, bo nie ma was tutaj, nie ma was w teraźniejszości. Niby funkcjonujecie, chodzicie do sklepu, idziecie na pocztę, idziecie gdzieś tam załatwiać sprawy, ale to nie jest takie funkcjonowanie na 100%. Jeżeli człowiek żyje w przeszłości, to tak naprawdę nigdy nie ma stuprocentowego myślenia i uwagi, i energii skierowanego na teraz, na tutaj. A to jest bardzo ważne, żeby bardzo świadomie jak gdyby odgrywać swoje życie w teraźniejszości. I powiem Wam szczerze, że tutaj u niektórych jest już to czas, żeby naprawdę rozprawić się z tą przeszłością, bo tak dłużej się nie da, tak się dłużej nie da, to Was blokuje, Wy jesteście w miejscu. Tak naprawdę już moglibyście być daleko gdzie indziej, a przyczepiliście się takiego rozdziału z przeszłości. Wiecie, można cierpieć, można płakać, można wspominać, ale jeżeli to się zaczyna robić patologicznie długo, no to niestety, ale patologia nigdy nikomu nie służy, prawda? No niestety, no ale trzeba nieraz, że tak powiem, uświadomić sobie, że w niektórych przypadkach przeszłość nie wróci, ale nie ma co się na niej tam zawieszać, dlatego że przed tobą przyszłość, przed tobą teraźniejszość i nie wiesz, co cię czeka. Tak samo przed poznaniem tej osoby też żyłeś, funkcjonowałeś, istniałeś i szło życie, prawda? Więc to nie jest tak, że bez tego człowieka się nie da. Oczywiście, że się da. Wcześniej się dało i teraz też się da, moi drodzy. Tylko musicie jak gdyby sobie uzmysłowić, że możecie być już za długo w takim stanie i to już zaczyna być bardzo patologiczne i toksyczne dla samej ciebie. No ale to musicie zrozumieć, to musi taka myśl konkretna przyjść do waszej głowy, tak? Bo ludzie mogą mówić, ludzie mogą powtarzać, radzić, ale dopóki ty tego nie poczujesz, to nie otrzymasz tego bodźca.
Tylko Twoja myśl, ta właściwa, ta ukierunkowana na to, żeby z tego wyjść, może Cię z tego stanu wyprowadzić. No i terapeuta też może pomóc. Jeżeli ktoś sobie nie radzi, to pewnie, że tak. Natomiast wiecie, tu być może jest już czas, żeby się tym zająć, bo wygląda to dziwnie, toksycznie dla Ciebie, jeżeli chodzi o Twoje życie. Co tu jest jeszcze powiedziane? Popracujcie nad pewnością siebie, dlatego że tutaj pewność siebie powinna być u niektórych po prostu przepracowana, tak? Bo możecie na niższych poziomach pewności siebie funkcjonować, aniżeli moglibyście. Czyli to jest dla jedyneczki, szybciutko poszło. No 10 minut, no to nie wiem, czy tak szybciutko, no ale tak mi się wydawało, że tak dość szybko. Moi drodzy, proszę, zobaczcie, jaka sympatyczna pani w dwójce. Równowaga, król ziemi i dziewiątka ziemi. Napiję się chwilkę, bo już mi zasło w gardle. Moi drodzy, obfitość do Was idzie. Przede wszystkim macie dobry czas przed sobą. Tutaj naprawdę te karty zwiastują, że idzie do Ciebie dobry czas, dobra wena, nie wiem, dobra jakaś twórczość, jeżeli się tym zajmujesz. Powiem szczerze, że tutaj emocje będą bardzo mocno u Ciebie w równowadze. I albo sobie to wypracowałeś, wypracowałaś, albo po prostu będą takie wpływy energetyczne, że nic za bardzo Cię nie będzie denerwowało. Powiem szczerze, że nie, mam wrażenie, wiecie co, że dwójka wchodzi na wyższe wibracje i na wyższy poziom świadomości. Więc tutaj się w Was coś zadziewa, jakaś zmiana, która rzeczywiście tworzy u Was większą świadomość tego, co w życiu, znaczy przede wszystkim jak się funkcjonuje na poziomie energii, bo tutaj o to chodzi, tak? Że tutaj nie będziecie łatwo przepuszczać swojej energii na byle co i zaczniecie żyć bardziej świadomie. Też tak jak mówię, tutaj jest pokazane, że zwiększacie wibracje, idziecie na wyższy poziom wibracyjny. Nie wiem, czy tutaj pracowaliście u siebie nad czymś, czy były jakieś procesy przepracowywane, czy nie, ale rzeczywiście, moi drodzy, taki spokój w Was nastąpi, taka harmonia, taka równowaga, aż powiem szczerze, że czuję się taką lekką, przyjemną energię, bardzo taką lekką w odczycie dla mnie. Dlatego, że jak robię rozkłady, to tak naprawdę czuję te grupy, które omawiam i powiem szczerze, że w jedynce rzeczywiście jest pokazana taka lekkość, taka łagodność i bardzo duża świadomość tego, co chcesz zrobić i w jakim kierunku chcesz iść. Tutaj uważam, że wchodzicie na wyższy poziom wibracyjny, dlatego odbieracie życie zupełnie inaczej, zaczniecie zupełnie inaczej funkcjonować i zaczniecie zupełnie inaczej, że tak powiem, się zachowywać. Też jest powiedziane, że rzeczy, które dotychczas nie do końca udało się załatwić w Twoim życiu, nagle okaże się, że się załatwi, że można, tak? Że się uda. I to jest bardzo dobrze pokazane, dlatego że mogą być to nawet rzeczy sprzed lat, gdzie były rzeczy nierozwiązane, gdzie rzeczy gdzieś tam leżały odłogiem, a teraz nagle przychodzi czas, że można, tak? Że można, że się uda, że nagle rzeczy same być może zaczną się rozwiązywać. No nieraz też tak jest, że tak naprawdę przychodzi taki wpływ energetyczny i jest nieco łatwiej pewne rzeczy załatwiać, albo po prostu energia niekiedy sama załatwia sprawę za nas. Nie mówię, że często, ale no nieraz tak jest, że wpływ energetyczny jakoś tam rozwiązuje te nasze problemy, a na pewno wpływa na to, że jest łatwiej, bo te energie są nam bardziej przychylne i bardziej ukierunkowane na to, żebyśmy wyszli z trudnych sytuacji. Natomiast rzeczywiście, moi drodzy, to, co było dotychczas nie do załatwienia, nagle okaże się, że jest do załatwienia. Wszystkie rozmowy, jakieś takie, nie wiem, konfrontacje, czy jakieś takie rzeczy do ustalenia, wytłumaczenia, wyjaśnienia też powinny łagodniej pójść niż w innym momencie, tak? Król Ziemi mówi o tym, że dla niektórych przyjdzie jakieś rozwiązanie finansowe dodatkowe. Dlaczego mówię rozwiązanie finansowe? Bo może być to w formie nowej oferty pracy, ale może być to też tak, że to będą inne rzeczy, które będą jak gdyby sygnalizowały, że finanse mogą być większe w Twoim życiu. Czyli wiecie, no nie tylko oferty pracy, nie tylko wypłaty, które i do Ciebie idą, ale też jakieś inne źródła dochodu, prawda? Ale rzeczywiście tutaj może być dobry czas na to, żeby zacząć zarabiać więcej, żeby ta energia pieniądza dla Ciebie bardziej korzystnie funkcjonowała. I to jest akurat dobre, dlatego że Król Ziemi to jest no, najwyższa karta w tym tarocie, jeżeli chodzi o finanse. I powiem szczerze, że, znaczy jeszcze jest As Ziemi, ale ja mówię tutaj o tej konkretnej tutaj historii, o której mówię. Więc generalnie powiem Wam szczerze, że naprawdę finanse będą Wam sprzyjały, energia pieniądza będzie dla Was korzystnie funkcjonowała. I też tutaj być może są osoby, które zaczną pracować z energią pieniądza, bo nieraz tak jest, że po prostu efekty przychodzą szybciej niż nam się wydaje. Nie zawsze, no nieraz z tą energią pieniądza trzeba popracować, ale to wiecie, zależy kto jakie ma blokady na tej energii, zależy komu ile czasu jest potrzebne, bo niektórzy latami muszą wyprowadzać swoje energie właśnie przy pieniądzu, a inni mają jakieś tam małe blokady, przeszkody, które da się załatwić bardzo szybko. Ale rzeczywiście pieniądz do Ciebie idzie i idzie do Ciebie oferta pracy, jeżeli takiej potrzebujesz. Dziewiątka ziemi mówi o tym, że Przychodzi taka radość z życia u Ciebie. I to też jest na poziomie mentalnym. Wszystko jest związane z tym, że zaczynasz świadomie i wyżej wibrować. I to jest bardzo fajne, dlatego że tutaj widzę, że dwójka, jeżeli miała takie porywy w życiu, że raz dobrze, raz źle, ciężko, mniej, bardziej, to tutaj nagle nastanie harmonia i równowaga. Nie powiem Wam, na ile czasu to Wam starczy i ile się utrzyma, no bo wiadomo, że to jest bardzo indywidualne. Natomiast najbliższy czas rzeczywiście będzie czasem spokojniejszym i takim bardziej, powiedziałabym, stonowanym, jakimś takim, też takim skorym do zadumy, do jakiegoś tam popatrzenia na swoje życie i podsumowania pewnych wątków. No tutaj to Wam się na pewno przyda, dlatego że jest pokazane, że zaczynacie żyć zgodnie z energią, z prawami energii, jakby to nie brzmiało. Nie wiem, czy to robicie świadomie, czy nie. Nieraz zapewne będą tu osoby, które świadomie znają się na temacie, a inni być może przez przypadek zaczną, <laughs> że tak powiem, żyć zgodnie z zasadami energii. No nieraz tak jest, że przez przypadek, jak to się mówi, na czuja ktoś zaczyna funkcjonować, zaczyna intuicyjnie być prowadzony i też, że tak powiem, osiąga efekt spokoju i takiego, powiedziałabym, zrównoważenia wewnętrznego. Ale mam wrażenie, że tutaj są osoby, które bardzo świadomie dojdą do tego poziomu. No jakby nie było, przychodzicie na takie filmiki, interesuje Was taka tematyka, więc słuchacie tych informacji, prawda? Wiecie, że żyjemy w świecie energii, jak to jest ważne, jak się chronić, jak świadomie żyć w świecie energetycznym, więc wiecie, no nie jesteście przypadkowymi słuchaczami, którzy tutaj weszli na ten filmik. No być może niektórzy są, tak? Ale większość z Was już wie, o co chodzi, jest obeznana w temacie energii i przynajmniej podstawy macie, prawda? Więc tutaj uważam, że rzeczywiście będzie wejście na wyższy poziom świadomości oraz bardziej świadome życie w świecie energetycznym, zdecydowanie. Moi drodzy, będziecie się też jakoś tak bardziej pozytywnie do tego świata uśmiechali, będziecie bardziej osobami, które, no optymiści mi się tu pokazują. Nawet jeżeli z natury nie jesteś optymistą, to nagle się staniesz tym optymistą pod wpływem wibracji, które u Ciebie się podwyższą. Więc moi drodzy, bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj raczej taka mentalna, powiedziałabym, praca będzie wykonana u dwójki. Trójka. Szóstka ziemi, czwórka ognia, kochankowie. Niektórzy będą musieli zająć się jakimiś sprawami rodzinnymi, dlatego że tutaj mogą być jakieś, nie wiem, albo kłótnie, spory o pieniądze, albo kłótnie, spory o wpływy, tak? Czyli już tak z poziomu takiego psychologicznego, że moje na wierzchu, że ja będę tutaj miał ostatnie zdanie, że ja będę dominował, że ja mam ważniejsze tutaj zdanie do powiedzenia. No wiecie, no jeżeli są w W rodzinie różne takie, powiedziałabym, osobowości. Każdy ma inny charakter, każdy ma, że tak powiem, inną osobowość i jest inny po prostu. To wiadomo, że nieraz są starcia. Natomiast ja uważam, że u większości z Was jest tutaj jakiś konkretny temat na tapecie. I to chodzi właśnie o jakiś konkret, tak? Jest pokazane, że jakimś tematem trzeba się zająć, ponieważ tutaj ze względu na jakąś sytuację, zdarzenie, więzi rodzinne zostały osłabione. Nie wiem, czy rodzina jako całkowity system, czy rodzina jako ty i jakaś konkretna osoba, ale rzeczywiście należy się tym zająć, ponieważ jest duża równowaga w dawaniu i braniu w tej rodzinie. Nie wiem, czy to są jakieś konkretne osoby, czy to jest po prostu rodzina jako system, ale tutaj należałoby na to zwrócić uwagę, bo to jest bardzo istotne. Też jest powiedziane, że jeżeli jesteś w związku, to wy będziecie tutaj podejmować jakieś decyzje odnośnie mieszkania i albo jesteście parą, która chce razem zamieszkać, będziecie o tym rozmawiać, albo jesteście parą, która tak naprawdę chce sprzedać, kupić, wynająć mieszkanie, dom i tak dalej, ale to już by były jakieś takie bardziej zaawansowane związki, gdzie rzeczywiście takie tematy są na porządku dziennym, prawda? Wiadomo, że kupujemy, sprzedajemy, wynajmujemy, więc tak naprawdę w przeciągu życia ktoś minimum raz zapewne się przeprowadzi, tak? Natomiast, moi drodzy, jest też tutaj powiedziane, żebyście uważali z wydatkami, bo za bardzo możecie popłynąć z tymi finansami i może być później problem w późniejszych miesiącach. Więc jest powiedziane, żebyście troszkę zatrzymali się przy tych waszych wydatkach, bo w pewnym momencie możecie przesadzić i no, energia pieniądza może się zatrzymać albo może wręcz korzystnie dla ciebie nie pracować, tak? Pamiętajcie, że pieniądze to jest energia i trzeba się należycie z tą energią obchodzić, dlatego że to jest energia jak każda inna i tutaj trzeba zawsze mieć to na względzie, bo to jest bardzo ważne. Też jest powiedziane, moi drodzy, że niektórzy będą tutaj wchodzili w jakąś fajną relację romantyczną. No niestety też muszę powiedzieć, że widzę tutaj romanse u osób zajętych, ponieważ kochankowie przy czwórce ognia, czyli karcie rodziny, domu, pokazują, że mogą być więcej niż jedna osoba. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że jeżeli ktoś cały czas jest aktywny w romansie, to będzie dwutorowo tutaj funkcjonował cały czas. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że Nie do końca widzę, żeby pożyczki i właśnie pożyczanie od kogoś pieniędzy było dobre w najbliższym miesiącu. Jeżeli musicie, to musicie, wiadomo, ale to jest powiedziane, żebyście naprawdę pilnowali tych pieniędzy, bo tutaj ta energia pieniądza niedługo Wam się wymknie z rąk. Też jest tutaj powiedziane, że więcej czasu spędzaj z rodziną. Nie wiem dlaczego, ale ta rodzina tutaj jest ważna dla Was. Tutaj bardzo mocno ta rodzina nam się pokazuje i być może rzeczywiście trójka powinna spojrzeć na temat rodzinny, bo z różnych względów on jest tutaj ważny, o ile nie najistotniejszy w przeciągu miesiąca. Moi drodzy, kochankowie mówią też o tym, że tak naprawdę będziecie się zastanawiać nad tym, czy dać komuś szansę do bycia z tą osobą w związku. I albo są to osoby nowe, które nigdy ze sobą nie były, ale jest możliwość, żeby weszły w związek i jedna z osób się bardzo mocno nad tym zastanawia. Albo jest tutaj powrót, drugi raz wejście do tej samej rzeki i ktoś się też mocno zastanawia, czy on w ogóle chce, czy gra jest warta świeczki, czy to wyjdzie. Wiecie, nie każdy jest zwolennikiem wejścia drugi raz do tej samej rzeki, natomiast nieraz się udaje, wiecie, nieraz się udaje. Tutaj nie można jednoznacznie powiedzieć, że powrót do byłego, byłej jest stracony, tak? Nie ma, są straty, dlatego że różnie bywa, naprawdę różnie bywa i tutaj każdy przypadek jest indywidualny. Nieraz osoby się pokłócą o takie drobnostki, że wystarczy jedna, dwie rozmowy i wszystko wróci na stare tory. Wiadomo, też jest ważne, co tam wyszło, kto co zrobił, co kto tutaj, że tak powiem, przeskrobał, no to to jest istotne, czy jest uczucie, czy nie, to wszystko wiadomo, jest bardzo indywidualne. Moi drodzy, powiem tak, generalnie pilnujcie finansów i zajmijcie się swoją rodziną. Jakieś sprawy rodzinne powinny być wyjaśnione albo jakieś sprawy rodzinne i zdarzenia, sytuacje związane z tą rodziną ostatnio bardzo źle wpłynęły na wasze więzi i więzi się bardzo mocno osłabiły, poluzowały. Więc warto by było na to zwrócić uwagę, co powiedziałam, dlatego że tutaj bardzo mocno mi się to pokazuje, wiecie? Bardzo mocno, więc powiedziałabym, że to jest chyba priorytetowe w niektórych waszych sytuacjach i należałoby naprawdę skupić się na temacie rodziny, a przy okazji uważajcie na wydatki i nie szastajcie pieniędzmi po prostu. Dobrze, moi drodzy, nie ma co już tutaj dodawać więcej, ponieważ wszystko, co się pokazało, przedstawiłam, więc wracam grzecznie do czytań prywatnych. Jeżeli filmik się podobał, to oczywiście prosiłabym o łapki w górę i komentarze i życzę Wam miłego dnia, miłej środy. No i słyszymy się w dniu jutrzejszym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. OLIANA.